Powiedziałem sobie, wspomina młode lata. Nurze, popróbuj radości i użyj sobie. Lecz również to było marnością. O śmiechu powiedziałem, to szaleństwo. A o radości, cóż ona daje? Umyśliłem sobie, że pokrzepię swoje ciało winem. O, wreszcie znalazł ten sens życia. Nie? Lecz tak, aby moje serce mądrze mnie prowadziło i że będę się trzymał głupoty, aż zobaczę, co dobrego mają synowie ludzcy czynić pod niebem w ciągu krótkiego czasu swojego życia. Podjąłem wielkie dzieła. Wybudowałem sobie domy, zasadziłem sobie winnice, założyłem sobie ogrody i parki i zasadziłem w nich różnego rodzaju drzewa owocowe. Urządziłem sobie stawy z wodą, aby z nich nawadniać las rosnących drzew. Nabyłem sobie sługi i służebnice. Miałem też niewolników urodzonych w domu. Nadto miałem stada wołów i owiec więcej niż wszyscy, którzy byli przede mną w Jeruzalemie. Nagromadziłem sobie też srebra i złota, nadto skarbów, królów i krajów. Wystarałem się o śpiewaków i śpiewaczki. I oto czym synowie ludzcy się rozkoszują. Mnóstwo kobiet. I tak stałem się wielki i przewyższałem wszystkich, którzy byli przede mną w Jeruzalemie. Nadto pozostała mi mądrość i niczego, czego tylko zapragnęły moje oczy, nie odmawiałem im. Nie wzbraniałem mojemu sercu żadnego wesela. Owszem, moje serce radowało się z wszelkiego mojego trudu. I taka była moja nagroda za wszelki mój trud. Potem zwróciłem uwagę na wszystkie moje dzieła, których dokonały moje ręce i na mój trud, który włożyłem w pracę. I oto wszystko to jest marnością i gonitwem za wiatrem. I nie daje żadnego pożytku pod słońcem. No, przerwa, bo mu się zmienia płyta i tam później zaczyna nowe jakieś rozważania. No niby mamy powtórzenie, nie? Można by się silić, co nowego się tu pojawia w porównaniu do pierwszego rozdziału. No raczej pojawiają się szczegóły takie, jakby to powiedzieć, cielesnych przyjemności, nie? Tu są bardziej opisane, nie? Bo jest I to dzieło takiego budowania sobie willi z basenem, nie? Pałacu ze stawami, z lasami, z nie wiadomo czym, nie? Tam mówię na dzisiejsze realia, nie? Willa z basenem to jest takim synonimem. Salomon, no to tego miał razy pewnie 100 tysięcy czy coś takiego, nie? I zobaczcie, że on mówi, no fajnie, to dawało nawet pewną przyjemność, nie? Bo on mówi, nie, że i wina się opił, i kobiet tam miał nieskończenie wiele jakiś, nie? I nawet muzykę piękną, nie? Czyli nawet on nie musiał chodzić do opery, tylko opera przychodziła do niego, nie? Miał nadworną operę, tych wszystkich śpiewaków najpiękniejszych tam, znaczy z najładniejszymi głosami. To wszystko miał i mówi, że to nawet dawało radość, ale jaką? Krótką, chwilowo, to tak, no to rzeczywiście no, ludzie dużo płacą za te doznania różne, nie, z tych wszystkich dziedzin, które on tu wymienił i one dają radość, to nie jest, że to jest smutne na przykład dobrze zjeść czy coś takiego, nie? Tylko że no to zjesz, miałeś tę przyjemność, czujesz się syty przez parę godzin, no i rano jesteś głodny, czy tam na drugi dzień. Jest no jakaś korzyść, ale jest to korzyść bardzo, bardzo krótkotrwała. Ta, mówi, że no, ten człowiek się natrudzi i taka była moja nagroda za wszelki mój trud, nie? Że miał chwilę przyjemności. No lepiej mieć tę chwilę przyjemności niż nie mieć, nie? To on tego nie mówi, że to wszystko tam było niesmaczne, że źle śpiewali i tak dalej, nie? Tylko mówi, potem tak popatrzyłem na to wszystko, na ten mój trud, nie? I ile to całe życie na to, żeby tam te śpiewaki, tu to, śmo. I znowu ta myśl, wszystko to jest marnością, gonitwą za wiatrem, nie daje żadnego pożytku pod słońcem. Zobaczcie, jak on to z takim no, depresyjnym smutkiem ocenia naprawdę swoje wielkie dokonania, nie? No bo to królowie przychodzili z innych królestw, sława jego szła dookoła, nie? Czyli on miał największą willę z basenem, nie? I największe te śpiewaki, te haremy, to wszystko miał największe, najlepsze, sam zresztą o tym mówił, a przy okazji jeszcze i mądrość miał, nie? I teraz patrzy na to wszystko, mówi, no tak, no przyjemne to było, nie powiem, ale to tak jak mówi, jak gonić za wiatrem, nie daje żadnego pożytku pod słońcem.
Nie? Zobaczcie, że on daje temu celowi, który zrealizował. Zrealizował, bo wszyscy zrealizowali, część chciał zobaczyć, nie? Mówi, no tak patrzyłem, dokąd mnie głupota doprowadzi. No i mówi też nic tam na końcu tej głupoty mądrego nie znalazłem, nie? Czy jakiegoś takiego niezwykłego, nie? No bo patrzył na mądrość, no to mądrość to tylko cierpienie i zmartwienie i niepewność, nie? Zwiększa, pamiętacie, koniec pierwszego rozdziału. No to pójdę za głupotą. Może taka beztroska zabawa, używanie świata, może to mi da jakieś, szuka tego szczęścia, szuka jakiejś satysfakcji, nie? Trwałej. I wszystko o kant stołu obić, nie? I to mówi, że to pod słońcem nie da ci nic trwałego zadowolenia. Nie? Zobaczcie, jak smutnie wygląda koniec człowieka, który przeżył życie na poziomie materialnym tylko. Kiedy żył, to się, wiecie, napędzało jedno drugie, to trzeba było zrobić, tamto zrobić, temu zaszkodzić, tamtemu pomóc i tak dalej, nie? To jeszcze jakoś tam, on tu też mówi, no jakąś tam radość człowiek i ma z tych różnych basenów, willi, czy ogrodów, czy nie wiadomo tam czego, co tu opisuje, nie? Czy tych doznań. No ale w pewnym momencie idzie już coraz bliżej końca tego życia. No i patrzy. I zobaczcie, jaki jest koniec każdego człowieka, który tylko z materią i z używaniem życia, z tym tu i teraz, z tą doczesnością zwiąże swoje życie. Że on będzie na koniec smutny. Będzie widział, że nic nie zyskał, że się męczył całe życie, a teraz jest mu źle i będzie jeszcze gorzej. Nie ma nadziei. On mówi, co mi pomoże? No tak ktoś myśli, no ale pamięć po sobie zostawię. A pamiętacie, w pierwszym rozdziale było, no kto to będzie pamiętał? Taki i o głupim pamiętają, jak i o mądrym. Po paru pokoleniach to już nikt nie wie, kto jest kto. Zapytaj w szkole dzisiaj, kto to jest Piłsudski, Mickiewicz, czy coś, no to tam nie bardzo, nie? Każdy przeżywa mniej więcej swoje życie, swoje problemy i takie później pomniki to albo obstrają gołębie, albo ktoś pomaluje farbą, jak papieża, nie? Albo ktoś zwali pomnik i tyle będzie, bo się odmieni wicher historii, że teraz tacy są dobrzy albo śmacy, nie? I zobaczcie, że ten mądry człowiek, no on przeżył całe swoje życie właśnie w takim, znaczy, żeby znaleźć szczęście, tak widać, nie? Że on tak opisuje to swoje życie jako taką pogoń za szczęściem. No chciałby znaleźć coś, co da satysfakcję trwałą. I przeczytaliśmy już prawie Całe dwa rozdziały, no jeszcze powiedzmy półtora rozdziału, czyli dość długo, nie? No mówi nam i mówi, mówi i cały czas odpowiedź jest przecząca. Nic, co byśmy wymyślili tu jako ludzie, tylko na poziomie tym horyzontalnym, płaskim, nic ci nie da satysfakcji. Nie? I zobaczcie, jak on długo nad tym spędza. Dlaczego? Bo każdy, kto wchodzi w życie, wchodzi z tą łudą, że znajdzie to szczęście w tych doznaniach, rzeczach, planach, realizacjach i tak dalej, nie? On już jest stary, on już wszystko to przeżył, nie? I takie cele, i śmakie, nie? I on chyba chce nas ostrzec. Szczególnie widzieliśmy, że ta Księga Przysłów, to on do syna pisze, nie? Że chce, żeby to następne pokolenie, jego dzieci, żeby mądre były, nie? Możemy założyć, że tu też ma na celu przekazanie dzieciom tego, nie? Ale chyba więcej niż dzieciom. On chce jakoś ludzkości to przekazać. Ludzie, nie tędy droga. Nie tędy droga do szczęścia, nie? Zobaczcie, że o Bogu tu jest niewiele na razie, nie? Jest tylko to chyba ten werset 13. Jest to żmudne zadanie, jakie zadał Bóg synom ludzkim, nie? Że to poznawanie świata, nauka powiedzmy, niech to tak będzie. Do tej pory to chyba więcej się Bóg nie pojawia, nie? Że On żyje w tym świecie, znaczy rysuje nam świat praktycznie bez Boga, nie? Takie to właśnie to, czym no, szczególnie dzisiejsze pokolenie żyje, nie? I on mówi, koniec tego będzie zawsze zły, zawsze smutny, zawsze depresyjny, zawsze bezowocny, bez satysfakcji. Nie idźcie tą drogą, można tak powiedzieć, krzyczy, nie? Tym całą swoją mądrością, całym swoim największym doświadczeniem przyjemności i głupoty, różnych rozrywek głupich, nie? No i nic to wam nie da. Żadnej korzyści pod słońcem z tego nie osiągniecie. No zobaczymy. Mam nadzieję, że coś o Bogu powie w końcu. W takim sensie, że to jest sens i cel. Ale na razie nie ma. Na razie stara się tak przeprowadzić nas na zasadzie mądry uczy się na cudzych błędach. Nie? On stara się nam pokazać, że słuchajcie, to ja nie gadam tak, żeby mi przyszło do głowy, żeby was tu moralizować. Szukałem, zrobiłem, przeżyłem i nie ma nic wartościowego.